Witam serdecznie. Kikowy szlak, piętnastego wrzesień dwa tysiące jedenastego. Dzisiaj taka próba <laughs> rozważań na temat tego, czy robimy coś z pasji, czy z obowiązku. Jakże ważna motywacja. Chyba najważniejsza, chyba najbardziej właśnie mająca wpływ na rezultat tego, co robimy. Czy robimy coś z pasji do tego, czy robimy to po prostu z obowiązku. Z tego powodu, że możemy to zrobić, bo wczoraj to robiliśmy i przedwczoraj, albo z tego powodu, że kiedyś osiągniemy oczekiwany rezultat, więc po prostu to tylko robimy. Czy robimy to z pasji, bo po prostu kochamy to, co robimy. Bo tak jak w naszym przypadku, w przypadku marketingu wielopoziomowego, po prostu zakochaliśmy się w tym, co robimy. Zakochaliśmy się w ludziach. Zakochaliśmy się w dawaniu szansy, możliwości, w pokazywaniu czegoś, co zmienia ludzkie życie. Jakże bardzo ważne pytanie, naprawdę pytanie, nad którym potrzebujemy często się zastanawiać. Czy dziś, na tym etapie, na którym jestem w biznesie, robię to, co robię z pasji do tego, czy robię to po prostu z obowiązku? Ogromnie ważne pytanie. Bardzo wielu ludzi idzie do pracy, <clears throat> rozpoczyna pracę, której nie cierpi, ale mówią, to jest tylko taka praca na razie, e, nienawidzę tej pracy, ale chcę zarobić pieniądze, jak już zarobię odpowiednie pieniądze, to wtedy będę robił to, co lubię. Myślę, że to błąd, dlatego że szkoda życia, szkoda marnować życia. Najcenniejszy z tego wszystkiego, co mamy do dyspozycji, jest czas. Czasu nie odkupimy. Czasu nikt nam nie zwróci. Jest on bezcenny. Dlatego szukajmy pasji w tym, co robimy. Zastanówmy się, czy coś, co robimy, robimy z entuzjazmem. Czy kochamy to, co robimy. Jeżeli mamy do tego wątpliwości, przeanalizujmy to dokładnie. Może nigdy nie zagłębiliśmy się w sens tego, co robimy. Zobaczyliśmy tylko odległy rezultat i mówimy, dobra, jadę teraz, prawda, potem będzie fajnie i tak dalej. A teraz, a tam pal sześć, prawda, jakoś muszę dać radę. Poszukajmy radości w tym, co robimy. Poszukajmy entuzjazmu w tym, co robimy. Dlatego, że pasja to entuzjazm tego, co robimy. Wyraża się ogromnie entuzjazmem, prawda? Radością. Ale jesteśmy podekscytowani. Cieszymy się każdym kolejnym wyzwaniem. Ale rozwijamy się przy tym. Po prostu widzimy dużo więcej plusów niż minusów. Niż, niż tego, co, co trzeba pokonać, prawda? Niż, niż jakiegoś przełamywania siebie. Czyli taka No, próba analizy na dzień dzisiejszy tego, czy to, co robimy, robimy z pasji do tego, czy robimy to tylko z obowiązku, bośmy się po prostu przyzwyczaili, bo nie wypada inaczej, bo nie wiem, bo nasz sponsor, bo nasze krosy, bo ma nasza dolna linia, jak tego nie zrobimy, to no to jak my będziemy wyglądali, więc jakoś to musimy zrobić, prawda? Jakże ważne jest to podejście do tego. Jakże ważne jest znalezienie w tym, co robimy, prawdziwej pasji. A jest to absolutnie możliwe, tylko trzeba dobrze się nad tym zastanowić, bo czasami ludzie mówią, no tak, no jak w spotykaniu nowych ludzi, w poznawaniu ich, w rozmawianiu z nimi o prezentacji można znaleźć pasję? Jak można to być działanie z pasją? Ano może być. Absolutnie może być. Warto się nad tym głębiej zastanowić. <laughs> Już nie chodzi tylko o same rezultaty, ale sam fakt tego, że poznajemy nowych ludzi, wchodzimy w ich doświadczenie życiowe, wchodzimy w to, dokąd idą, co robią, skąd wychodzą, jak bardzo wzbogaca nas, jak bardzo wzbogaca ich. Nie będę dalej tego tematu rozwijał, po prostu takie hasło na dzisiaj. Czy to, co robisz, robisz to z pasji i robisz to z pasją, prawda, pełną, z pasji do tego i z pełną pasją, czy robisz po prostu to tylko z obowiązku? Zastanów się, dlatego że to jest bardzo, ale to bardzo ważne pytanie. I ono w największym stopniu rzutuje na rezultaty, na te końcowe rezultaty. Tyle na dzisiaj, do zobaczenia jutro. Hej!